Zepsułem. Ale jaja. Nie mogę skrzyni otworzyć. <laughs> Dobra, fajnie. <laughs>
To wytrych zepsułeś.
Hej! Jest tam kto?
Co?
Ciszej tam! Ściągniesz potwory.
Potrzebne wytrychy. Rozwaliłem jeden.
Pozbyłem się ich, ale lepiej wzmocnijcie bramę, zanim przylezie ich więcej.
Połamała się. <laughs>
Pozbyłeś się?
Nie no, ja to
Kompletnie?
Jesteś Gursel?
udany jestem.
Przysłał mnie Rais.
Ja.
A, ty robisz dla Raisa. Coś czułem, że to zbyt pięknie wygląda.
Już dość zabraliście. Już więcej nie damy. Firkin, powiedz mu.
Ayla, proszę, już lepiej ja z nim pogadam.
Tak nas nie można traktować. Firkin, skopię ten twój zad. Dalej, Firkin, lej go w łeb.
Miły Bóg, kurczę, nie chcę kłopotów, ale płaciłem już w tym miesiącu. Niedługo nic już nie będę miał.
To zupełnie nie mój problem. Rais ma dostać pieniądze. Jak nie, tobie i twojej kobiecie może stać się krzywda.
W dupie mam twoje groźby. Skop mu zad, Firkin!
Weź, daj spokój, Ayla! Dobra, masz, nic więcej nie mam.
Prawdziwy facet by mu dokopał.
Nie będę przeszkadzał. Masz chyba większe problemy niż brak pieniędzy. Dobra, Karim, mam kasę od Gursela. Nienawidzę się teraz, ale kasę mam.
Odraza do siebie zanika z czasem.
No jak ja mam to włączyć?
Została jeszcze jedna zbiórka ze stacji
Które?
Ten komputer.
promów na Starym Nabrzeżu.
Jest tu prom?
Ty strasznie coś szumi u ciebie, nie wiem co, jak wciskasz.
Był, zanim marynarka nie posłała go na dno zatoki.
Komputer.
Dziesiątki ludzi ugrzęzły tam, czekając na następny, ale nie było
Tak mu komputer szumi? Ciebie
Tak.
żadnego następnego.
dobrze słyszę, a jego tak strasznie.
No bo mój cicho chodzi, ja
A więc są tam ludzie.
Znajdziesz ich na wschodzie.
Nie, mi mikrofon spadł.
Zostały jakieś łodzie?
No, no spadł mikrofon, no to stary.
Tak, ale każda łódź, która próbuje opuścić zatokę, ląduje na jej dnie.
Mówię, że tutaj jest ta wieża do włączenia i ona jest wysoko. Jak ja mam tam wejść?
No, parkour.
Ale jaka wieża? Na stacji kolejowej?
No?
No to masz taki słup po prawej czy po lewej, taki drewniany i po słupie musisz tam wejść. I masz taką barierkę, no. Do uchwytu masz tam.
Jakieś pomysły, jak zarażeni sforsowali ogrodzenie?
Domysły? Ja doskonale wiem, jak się przedostali.
Też kombinowałem, kombinowałem, myślałem, że na słup trzeba wskoczyć, potem patrzę, jest.
Ten idiota w masce przepiłował skobel.
O kim mówisz?
Nazywają go człowiekiem w masce. Mieszka na zewnątrz. Jest chory na umyśle i cały czas nosi maskę gazową.
Masz?
Uważaj, dzięki temu jest bezpieczny.
Nie wiem. Czekaj, no będę kombinował.
Jesteś pewien, że to był on?
Jeden strażnik widział, jak przecinał skobel, a potem uciekał. Ktoś musi coś zrobić z tym facetem.
A wiem na jaką wieżę? Tam na kolejowej bocznicy?
Ale pierdyknęło. Uuu.
Kamień.
Tak.
No to mówiłem Czarkowi, wchodzisz na ten hangar i z tego hangaru z dachu między jest taka przestrzeń, dziura. I tam jest taki występ. I musisz skakać, ale patrząc do góry. Wtedy on się złapie przy tym słupie takiego.
A to nie, to ja już wlazłem tu. No już jestem już tam na dachu tego hangaru, naprzeciwko tego włącznika, zaraz tam doskoczę.
To gdzie jest? No.
No już.
O kurde. Spadłem.
Mówiłem, że musisz patrzeć, jak lecisz, rękoma jakby do góry tak
Nie, ja spadłem nie tu, kurde, o ja.
No to teraz na wagony i tam masz takie rury do góry <laughs> i znów na ten hangar.
Ty, no ile on ma żyć? Ale urwał. Dobra, trzeci poziom.
Ty jakiś przebity. Ty tą poraziłem prądem jeszcze wstała, kurde.
Boom, headshot. Ha!
Podlas.
Ślizgiem ich jadę. Dobre.
Wow, jak pięknie pod wodą.
O, jakiś skaczący. O.
No pływa się znakomicie, po prostu pięknie.
No i dobra, w kryjówce jestem. Prześpij się, no dobra.
Już masz prześpij się?
No.
No to już teraz powinno się, jak dojedziesz o poranku przed tym, powinno ci się wyświetlić.
O Jezus, jakie wielkie.
No. <laughs> Też się wystraszyłem. Człowieku.
Powinno ci się wyświetlić, że już lan dostępny.
Nie, jeszcze mi nie.
O Jezu, jak przywa...
Przyszedłem po przesyłkę dla Raisa.
Muszę pomóc ze spikiem.
Już z powrotem?
O jest, włącz tryb, jest.
Dopiero co się wam opłaciliśmy, krwiopijcy.
Działa.
Lan działa?
T.